W dzisiejszym odcinku z serii Islandczyk próbuje jemy fermentowanego rekina.
E, Dzisiaj to spróbujemy rekina. E, Dużo ludzi prosili, czy możemy spróbować rekina, bo mi nic nie smakuje, mówiliście. Ja jestem e, Islandczyk i ja mam inny smak jak Pola, e, Pola, Pola, po, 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 Polaki. Jak było małe, to jedliśmy rekin. E, Rekin jest dobry. Trochę nie bardzo fermentowany. A rekin ma taki smak, em, jak jecie em, e, suszony ryba kiedyś, to jest taki posmak e, tego, ja myślę. E, Żona mi daje trochę oczy, oko na boku. E, Ten nie jest bardzo ostry. Nagramy na balkonie, bo żona mi nie pozwoli otworzyć to w e, domu, bo to ma dziwny zapach. Tradycjonalny to pijesz e, rekina z brennewinem. Spróba testu jest teraz e, z rekinem. Weźmiemy taki trochę więcej kawałek, bo trzeba trochę smak. Ten brennewin nie jest dobry. <clears throat> Trzeba trochę rekin zepsuć smak tego brennewinu. O kurde.